No i słuchajcie, passa na dobre gatunki trwa. Jak widzicie, mamy tutaj terrarium i na szybce widać pierwsze L jeden Avicularia juruensis drugiego morfotypu, a tam daleko w gnieździe widać całą resztę. Samica wypuściła jakiś czas temu młode, teraz widzę właśnie, że otworzyła im gniazdo. No i tak jak widzieliście przed chwilą, te młode zaczynają wychodzić. Bardzo się cieszę, bo gatunek ten rozmnożyłem już tak naprawdę wiele, wiele lat temu i później długo, długo, długo nic. No ale teraz na szczęście po długiej przerwie się udało. Jeżeli chodzi o terrarium tej samicy, to jest fajne, to jest typ czeski, bardzo je lubię, jeżeli chodzi o awki, są bardzo wygodne. No i to jak widzicie, w sierpniu dwudziestego czwartego roku ta samica miała wylinkę, dziesiątego kwietnia położyła kokon, no i tak naprawdę mamy lipiec i dopiero teraz wypuściła L jeden, czyli naprawdę zajęło jej to bardzo, bardzo długo. Natomiast nie ukrywajmy, od momentu położenia kokonu, czyli tego dziesiątego kwietnia, no w Polsce mieliśmy stosunkowo chłodno, a był to dokładnie okres, w którym my przenosiliśmy sklep, więc ona nie miała ani dogrzewania, ani stałej temperatury, więc pierwszy okres całej inkubacji kokonu odbywał się po prostu w warunkach dosyć chłodnych. No ale teraz na szczęście już to wszystko się unormowało. Nie mam tak naprawdę pojęcia, ile sztuk tam jest, natomiast już Wam mówię, że zrobimy promocję specjalną i będzie to promocja, że jeżeli w koszyku, w notatce dla kupującego wpiszecie hasło A V I i kupicie takie sztuki dwie, to trzecią dostajecie od nas po prostu gratis. I będzie to promocja również tylko dla osób oglądających ten kanał. Także niezła okazja, bo po aktualnej cenie za sto dwadzieścia złotych możecie mieć trzy takie sztuki, czyli wychodzi po cztery dyszki za sztukę. No więc jak na taką Avicularię juruensis to jest dość tanio. Udało mi się to gniazdo jeszcze troszeczkę rozerwać, dostawiłem lampkę, no i dzięki temu widzimy coś takiego jak teraz. Piękna sprawa, naprawdę mega się jaram, bo dawno, dawno, dawno nie rozmnożyliśmy nic typowo takiego awikulariowatego. Wiadomo, karibenki wychodziły, jakiś czas temu diverka wyszła jakby rapora, ale z awi była bardzo długi czas bida. A dopuszczając tą parkę, naprawdę miałem i piękną samicę, i pięknego samca, także te maluszki no będą naprawdę ładne. W międzyczasie odwaliłem mały cyrk, ponieważ zamierzam jutro te pająki przekładać. No i stwierdziłem, że skoro już zamierzam je przekładać, no to niech one będą chociaż w małym stopniu odkarmione. I słuchajcie, delikatnie to gniazdo im rozerwałem i sypnąłem tutaj sporą ilość karaczanów tureckich. No i w ten oto sposób doczekaliśmy się takiego momentu, że no one po prostu zaczęły nam wychodzić. Jest ich sporo, wygląda to naprawdę przekomicznie. Nie przejmuję się tym, że będzie z tego trochę wyłapywania. Trudno, jakby efekt wizualny też jest fajny i cieszy oko.
W tym tygodniu pojawiła się jeszcze jedna okazja do nagrania filmiku, takiego krótkiego urywka i to, co teraz widzicie, to Haploclastus kali. Jest to jedyna samica, jaką mam, no i długi, długi czas była wystawiona na sklepie, najpierw jako dwa i pół D C, później trzy, później trzy i pół, no i finalnie ktoś zdecydował się na to, żeby ją zakupić. No i aktualnie ta samica ma z cztery albo cztery i pół centymetra ciała, a nawet i z dziesięć centymetrów z nogami. No i aktualnie właśnie korzystając z tego, że muszę ją wysłać, szybciutko wrzuciłem ją na taki podkład, cyknąłem jeszcze ostatnie zdjęcie. No i taki kawałeczek dla Was, ponieważ no, pająk jest skrajnie niespotykany. Myślę, że można go tutaj porównać do Dewamaty, czyli tych dawnych psychedelikusów. Dla osoby niewtajemniczonej będą one nie do odróżnienia, no ale jednak na ten moment w handlu występują pod dwoma różnymi nazwami. No i macie tutaj przykład przepięknego Haploclastusa. Coś niesamowitego, świetne pająki, no niestety cały czas mieszkające pod ziemią, ale budujące naprawdę cudowne gniazda, no i no zresztą nie ma co tutaj dodawać. Sami widzicie.